Poznaj pięć cech tomografu Dentsply Sirona Axeos. Po pierwsze, jest to urządzenie wielofunkcyjne. Łączy w sobie cechy pantomografu z przystawką cefalometryczną oraz tomografu o maksymalnych polach obrazowania aż do trzynaście na siedemnaście centymetrów. Po drugie, urządzenie wyposażone jest w automatyczny zagryzak, który sprawia, że pozycjonowanie pacjenta jest dziecinnie proste. Po trzecie, urządzenie posiada sensor wykonany w technologii D C S, która wyraźnie poprawia ostrość wykonywanych badań. Po czwarte, urządzenie wyposażone jest w praktyczną szafeczkę na zagryzaki. Po piąte, eleganckie oświetlenie nastrojowe pozwala na dopasowanie barwy do wystroju gabinetu. Chcesz dowiedzieć się więcej na temat sprzętu stomatologicznego bez wychodzenia z gabinetu? Skontaktuj się z nami poprzez Fast Track.